Serwus, to krótko i na temat i dzisiaj opowiem Wam o profesjonalnej zaciskarce wtyków internetowych i telefonicznych niemieckiej marki Knipex. Zaciskarka do wtyków modularnych ośmiu i sześciopinowych model dziewięćdziesiąt siedem pięćdziesiąt jeden dziesięć od renomowanego niemieckiego producenta Knipex to narzędzie, które powinno znaleźć się w arsenale każdego profesjonalisty z branży teleinformatycznej. Ergonomicznie zaprojektowane szczypce, doskonale leżące w dłoni, umożliwiają precyzyjne zaciskanie końcówek typu R J czterdzieści pięć, R J jedenaście oraz R J dwanaście zarówno na płaskich, jak i okrągłych przewodach. Zaawansowany mechanizm zaciskania zapewnia równomierne dociskanie wszystkich pinów, a solidna konstrukcja z wysokiej jakości hartowanej stali gwarantuje, że narzędzie będzie niezawodnie służyć przez wiele lat. Zaciskarka została wyposażona w funkcję obcinania i ściągania izolacji, co eliminuje konieczność sięgania po dodatkowe narzędzia w trakcie pracy. Mechanizm dźwigniowy zwiększający siłę nacisku pozwala na pracę bez nadmiernego wysiłku, minimalizując zmęczenie użytkownika. Dodatkowo szczypce posiadają blokadę wymuszonej kompresji z możliwością jej odblokowania oraz mechanizm zgniatania równoległego, co zapewnia stałą jakość zaciskania i wysoką dokładność każdej operacji. Jeżeli cenisz sobie efektywność i prostotę pracy, ta zaciskarka to narzędzie stworzone dla Ciebie. Zachęceni wizją prostego i szybkiego zarabiania skrętki? Zapraszam na naszą stronę, gdzie możecie dokonać zakupu.